Witam was w trzecim odcinku serii Polacy na wsi. Jak widzicie, no mamy dalej pierwszego czerwca. Poprasowane kostki pozbierane, pokażę wam coś. Stryszek pełny. Więc no.
Okej, to jest Władek. To teraz się znam na ciebie.
Dzisiaj tam y, sąsiad Damian pomaga dla sąsiada Tygrysa. A ja widzę, jadę po nowy nabytek. No i też po pszenicę w paletach. Mam trzy palety kupione pszenicy, już poukładane na mój nowy nabytek.
Ja lecę po kolejne belki, sąsiad.
Więc no widzowie, no nie wiem.
Tylko nie wszystkie belki.
Więc ja będę mu tam musiał jakoś ręcznie sobie wypchnąć tylko T B. Znaczy no, wiadomo. Tu sąsiada łąka. Gdzieś tak w następnym odcinku będą żniwa, albo nawet i za miesiąc, albo za dwa miesiące żniwa znowu. Żniwa będą.
Żniwo, żniwo. Niektóre, niektóre lata żniwo są denerwujące, niektóre szczęśliwe.
No a niektóre smutne nawet.
No, to jest prawda.
No bo kombajn się spali.
No to jest kiedyś, wiem, że taki Stasiu jechał kombajnem i jemu się spalił. Jak poszedł na przerwę i na słońcu był i się podpalił.
No kiedyś była sytuacja, że...
Ale dostał, ale dostał odszkodowanie.
Kiedyś była sytuacja, że u gościa na polu co nie ten... Yy, ciężarówka ze zbożem spłonęła.
On mówi, że było najgorsza.
No zobaczcie, to jest nowy nabyteczek. Trzy palety pszeniczki. Idziemy na gospodarkę.
Ja tak mam słabo chłopca, jak widzę. Jak chcesz te yy, tygrys, mogę ci tam raz na gnoju, mam mało gnoju trochę.
Damian,
No.
przyjdziesz do mnie na gospodarkę, to pokażę ci nowy nabytek.
No, ale najpierw jak skończymy, jak skończę tutaj u, u tygrysa robić.
Dobra, spoko, bo ja i tak wracam ze sklepu.
Co to jest? Co ty chcesz? Ja chcę te belki pozbierać. Chcę te belki, bo później będę musiał. Bo tu ich jest mniej. Dobra, więc zamknij i czekaj jeszcze tu jest. A, tu już nie ma, weź dawaj tutaj i podjeżdżaj już.
Dobra, skręcamy widzowie.
O, ale to jest kałuża!
Widzowie, pętał mi nowy nabytek. Co jest? Co jest, widzowie? Gnie się.
No duża kałuża.
Gdzie jesteście? Lecę do was. Wie, mała. Widzę, widzę kosteczki tata. Dobra, lecę do ciebie. Lecę do siebie.
Jeszcze parę metrów zostało i koniec. Dawaj, idź na gospodarstwo, że tam lecę układać tam. Weź na gospę już z tym zestawem.
Chyba nie widzę, gdzieś przy kurniku sobie to ustawię. Te palety. Bo palety się gną, widzowie.
Ej, tygrys, przecież jak my tak gdzieś położymy to i tak na bok porzucamy, to się nic nie, nie stanie. Przecież tu mamy trochę tych balotów, trochę jest tych balotów.
O, kurczaczki mam! Jakie malutkie.
A ja zobaczę, czy mam. Nie, ja nie mam.
Nerdy, trzeba jakoś to wziąć do...
Ja wezmę na jeden bok, porzucam te wszystkie kostki, dlatego, bo chyba będziesz tutaj słomę też yy, miał.
Uff. Jakie to ciężkie, widzowie.
A, słoma na górze, no to tutaj dobra.
Widzowie, osiemset pięćdziesiąt kilo.
Ja ja wejdę i porzucam.
osiemset pięćdziesiąt kilo, widzowie. Dobra, poukładane, poukładane.
Kurwa.
Ile ją? Zobaczcie, to ja pięć tysięcy kredytu mam. No, już tu mam dziewięć tysięcy litrów. Dobra.
No już tam jakoś na pole już te... te jak to
No i za trzydziestkę muszę schować.
Stronie, może jeszcze dwie, przy jeszcze ten, kolejny i to będzie koniec.
Dobra. Dobra, widzę, odpalamy tą Stila. Sztilkę. Patrzcie, widzę. Mimo że nie ma jakiejś dużej trawy, to mogę kosić. Ale nic nie leci. Ale no już chyba w następnym odcinku będzie leciało.
O kur...
Ty, czy są moje dwie palety? O, dobra, wiem.
Możesz podjeżdżać. No.
Mm, dobra, co miałem robić, widzowie? Mm, siedem tysięcy obornika.
Jest tam jeden na godzinę, to to wystarczy idealna prędkość. Sobie idealnie porzucam.
No, pokażę wam coś też, widzę, a to się przyjadę trzydziestką.
Chyba dokończymy już to.
I wam pokażę coś na tym nieużytku też, widzowie. Jakiś Damian.
Kury, stój tym, bo to...
Mam jeszcze trzy belki. Jeszcze tam podrzucić i koniec. No.
O, dobra, sąsiady. Ile wam tam jeszcze zostało do pozbierania tych kostek?
No. Mało, już chyba dwa.
Hmm.
Stój tu. Mm.
Mogłem w sumie też yy, kupić w sumie nawozy, widzowie. Bym tu przyjechał nawoz zrobić, ale nie trzeba. Jak kupiłem, no to to był obornik, gnojowica, nawóz, oprysk dawany, kilka razy jeszcze gnojowica i obornik dodawany, no to jest dobrze nawiezione.
Dobra. Skończone, teraz chcę zbierać.
To co, Damian, zaraz przyjdziesz do mnie na gospodarkę, a zobaczysz ten mój nowy nabytek?
Dobra.
Co?
Dobra.
Bo warto z tego nie użytku teraz pojechałem pokazać dla widzów. Dobra.
Podpinaj.
Dobra, Damian, możesz do mnie już przyjść w sumie.
No, no, to no, one są tak że nie sprzedać, to ci sprzedam. No jak będę, to sprzedam ci.
Damian, to co, przyjdziesz zobaczyć ten mój nowy nabytek?
Czekaj, muszę tutaj porzucać kostki siana, porzucamy to.
Mhm. A trochę dla kur już dałem.
No nie wiem, ile tam wyjdzie tego. Bo ja nie wiem, bo nie mamy chyba workownicy.
No nie ma. A sąsiad?
Gdyby było workownicy, to sobie workował.
Damian.
No.
A ty będziesz dla siebie brał te ziemniaki, czy jak?
Ziemniaki? Ja wiem, czekaj. Muszę zobaczyć, czym będę zbierał te ziemniaki. Ja, ja, ja mam taką kopaczkę i będę sobie zbierał wiaderkiem.
A, bo ja chciałbym też w sumie od ciebie kupić ziemnioki.
Damian, gdzie jesteś? Dalej u sąsiada.
Ja też mam kopaczkę, ja, ja, no ja tak samo.
A ja kopaczki cezarki nie mam. Miałem w planach kupić w przyszłym sezonie, w tamtym sezonie, ale na razie nie kupuję.
Nie. Dobra, wyrzucam to, ja lecę, lecę do tego, bo żeby przyszli.
Trochę pokażę ci ten nowy nabytek.
No. No ja mam podobny.
No.
Tylko bez burta.
No ale jak się błyszczą felgi.
No, masz jakieś dziwne felgi.
A w ogóle ładny orkan?
No.
W ogóle ładny orkan, tak widzę, się patrzy na tego orkana.
O, orka. No to orka.
No. Dobra, tylko po to ci chciałem, żebyś zobaczył.
Dobra, ja nie wiem, co w ogóle teraz robię.
Dobra. I to ja kończę odcinek, widzimy się w następnym odcinku. Cześć.